Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedną pizzę. Bo ja dostałam resztę? Nie, to ja mam wszystkie pizze. Tylko spójrzcie na tę wieżę. O mój Boże. Masz ogromną wieżę z pizzy, a ja tylko jedną? To niesprawiedliwe. Przestań narzekać, lepiej zacznij szybko jeść. Mam nadzieję, że moja pizza będzie przynajmniej smaczna. Wygląda apetyczniej niż inne. Pyszności. Jak tu dużo sera. Uwielbiam ser. Ej, nie jestem workiem na śmieci, do którego można wrzucać resztki jedzenia. Zabieraj to. Wiesz co? A masz. Ej, dlaczego tak się złościsz? Nie zrobiłam tego celowo. Ja też chcę zjeść swoją pizzę. Już sam jej widok sprawia, że cieknie mi ślinka. Wymyśliłam sposób na szybsze i wygodniejsze jedzenie, aby nie brudzić rąk. Wow. Super, nie sądziłam, że ktoś może coś takiego zrobić. Jak ty to zmieściłaś? Pizze są pyszne, więc stać mnie na więcej. Oj, co się ze mną stało? Pizze wyszły ci bokiem, a raczej szyją. Ale my z chęcią je zjemy. Pyszności. Muszę natychmiast wracać do normalności. Uff, a gdzie są moje pizze? Kto je ukradł? Kto się odważył? Złodzieje, jak mogliście? Wcale się tego nie wstydzę, bo jedyne, o czym myślę, to jest jedzenie mojego stosu pizz. No co? Pora was zjeść. Może lepiej nie zaczynaj od dołu. Co mogłoby pójść nie tak? Ojej! Właśnie to, a nie mówiłyśmy? Tak, doszło do pizzowej lawiny. Za co mnie spotyka taka kara? Nienawidzę czosnku. A kto w ogóle go lubi? Macie po prostu pecha, bo ja mam tylko jedną główkę.
Okay.
Z czego się śmiejesz? Będziesz to jeść jako pierwsza. Spokojnie, nie jestem tchórzem, więc szybko sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję.
Chyba przeceniłam swoje siły. Nie dam rady tego zjeść. Mam już dość. Jeszcze czego? Czosnek trzeba zjeść w całości. Mam nawet dla ciebie specjalny prezent. Wyciskarkę do czosnku. Możesz włożyć do niego cały czosnek i wycisnąć go prosto do ust. Nie chcę tego robić, bo zwymiotuję. To nie było pytanie, otwórz usta. Co za ohyda, mam teraz okropny smak w buzi. Oj, nawet ja czuję ten zapach. Co za fetor, to okropne. Dobrze, że zawsze mam gumę na takie okazje. Dzięki. Nie będziecie musieli tego wąchać, a ja nie będę musiała tego cierpieć. Alex, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dlaczego miałbym go jeść? Zobaczcie, jaki fajny naszyjnik mogę z niego zrobić. Przestań się wygłupiać, i tak będziesz musiał go zjeść. Dobra, ale najpierw musimy pozbyć się zbędnej skórki. Pomoże mi w tym ogromny wazon. Potrzęsiemy. No i gotowe. Teraz pozostały już tylko ząbki, więc można je jeść. O rany, to okropne. Nie jadłem nic bardziej obrzydliwego. A ja zdałam sobie sprawę, jak bardzo śmierdziało mi z ust. Zwykły spinacz na ubrania może zawsze ochronić przed zapachami, a jeśli nie da rady, to trzeba będzie rozpylić odświeżacz powietrza. Chyba jednak nie pomaga. Trzeba zneutralizować źródło smrodu. Udało się, ale nie powtarzajcie tego w domu, bo odświeżacz powietrza jest bardzo niebezpieczny. Przynajmniej nie śmierdzi mi z ust. Super! Julie, na kogo czekasz? Pospiesz się i jedz czosnek. Nienawidzę go od dziecka. Jeśli zobaczycie, że moja twarz robi się zielona, pomóżcie mi, błagam. To obrzydliwe. Okropne. Dlaczego tak się spieszysz? No właśnie, przecież nie musisz. Dzięki temu szybciej pozbędę się tego czosnku. No to odważny krok. I to z jaką prędkością. Julie, świetnie sobie radzisz. Zostało tylko troszeczkę. Wow. Jak to możliwe? Po wszystkim. Koniec z czosnkiem. Nawet ja tak nie śmierdziałem. Julie, przykro mi, ale będziemy musieli cię odizolować. Inaczej wszyscy zemdlejemy od tego smrodu. Za co? Udało się, wreszcie nie śmierdzi. I czuję się o wiele lepiej, hurra!
Kurczę, nie poszczęściło mi się z tiktakami. A ja mam szczęście, mam całą górę. Zobaczcie, kto ma prawdziwe szczęście. Może ja kiedyś dostanę górę smakołyków. Mila, masz najmniej słodyczy, więc możesz zaczynać. Myślę, że dam radę zjeść jedną drażetkę tiktaka. Jest pyszna, ale strasznie mała. Alex, twoja kolej. Nareszcie. Teraz będę mijał. Co się dzieje? Dlaczego nic się nie sypie? Alex nie dostanie cukierków. Jeszcze czego? Kurczę, rozsypałem tiktaki na całym stole. Myślę, że mogę je szybko zebrać za pomocą zwykłej słomki. Gotowe. Julie, tylko ty zostałaś. Mam nie tylko ogromną paczkę cukierków, w środku jest cała masa małych opakowań. Wystarczy dla każdego. Jeszcze czego? Wszystkie słodycze są moje, uwielbiam tiktaki, więc szybko zjem te kilkanaście paczek. Kurczę, nawet się z nami nie podzieliła. Nie szkodzi. Znam sposób, jak ukraść jedno opakowanie. Tadam! I cukierki są nasze. Stójcie! Jak wam nie wstyd! Niczego nam nie udowodnisz. Ale dam wam nauczkę. Zemsta będzie straszna. Ręce do góry! To dla was. Jak? Będziecie jeszcze kraść moje smakołyki? Mila, tu jest naprawdę dużo słodyczy. Pospiesz się i łap. Dobra. Pyszności. Co? Nie mam już żadnych tiktaków. Wystrzeliłam wszystkie jako naboje, ale podzieliłaś się z przyjaciółmi. Ojej, jaki tyci chips! Nigdy wcześniej takiego nie widziałam. Aden ma ich całą paczkę. A Miley ma całą ścianę z Pringles. Jest taka wysoka. Miley na pewno się naje. Wpadłam na pewien pomysł. Mogę chwycić mojego chipsa za pomocą pensety. I obejrzeć go pod lupą. Wow, teraz mój chips już nie wydaje się taki mały, ale tak naprawdę to zaledwie kruszynka. Muszę go spróbować. Ale dobre. Skończyłam. Teraz kolej na Dena. Dobrze. Ciężko otworzyć opakowanie. Może je zakleili? Dziwne. Jak mam to otworzyć? Już wiem. Użyję piły. Z jej pomocą błyskawicznie sobie poradzę. Zadziałało!
A teraz podrzucimy paczkę do góry i łapiemy wszystkie chipsy ustami. Ale dobre! Uwielbiam to! Dziewczyny, to było niewiarygodnie pyszne. Auć! To boli! Przepraszam, ale ten chwilowo jest poza zasięgiem. Teraz moja kolej. Mam całą ścianę chipsów Pringles. Uwielbiam je i mogłabym zjeść wszystkie, wszystkie 100 opakowań. Muszę to zrobić szybko, żeby na pewno spróbować wszystkich smaków. Opakowań nie potrzebuję. O tak. A, znowu! Niewiarygodnie pyszne. Naprawdę muszę się ratować. Mam pomysł. Założę kask budowlany. Teraz nie będę się bała puszki Pringles. O rany, moja głowa! Phoebe, wiesz co robić. Zniszczmy tę górę Pringles. Biorę samochód i jazda! Haha! O nie, teraz jestem cała w chipsach i nie mogę wstać. Dobra robota, Phoebe. A teraz Miley ma jedno całe jajko. Dan ma 10, a Phoebe aż 100 jajek. To obrzydliwe, nawet boję się myśleć, jak ona to zje. Muszę rozbić jajko prosto do ust. Jest tak obrzydliwe, że na sam jego widok robi mi się niedobrze. Ochyda. Nie lubię tego. Jest tak oślizgłe i paskudne, że nigdy więcej nie chcę tego próbować. Dan, teraz ty. No dalej. Ja już? Jak mam zjeść 10 jajek? No właśnie, mam pomysł. Mój sensei nauczył mnie pewnej sztuczki. Pokażę wam. Trzeba podrzucić jajka w powietrze, następnie je rozbić. Gotowe! A teraz wypiję je za pomocą słomki. To obrzydliwe! Ale zrobię to. Fu, paskudztwo! W ogóle mi się to nie podoba. Nienawidzę jajek w każdej postaci, ochyda! Ale udało mi się! Teraz kolej na Phoebe. Naprawdę? Miałam nadzieję, że posiedzę jeszcze troszkę. Od którego jajka zacząć? Wezmę to. Stój! Phoebe, nie! Co się dzieje? O nie! Cała góra jajek spada prosto na mnie! Ratujcie mnie! Jajka na mnie lecą! To obrzydliwe! Moje włosy są teraz całe pokryte jajkami. Okropność! Phoebe, co z tobą? Wszystko w porządku? Chociaż wiecie co? Nawet w żółtym jej do twarzy. Żelkowe oko. Jest pyszne. Miley ma ich aż 10. A Dan aż 100. Zacznijmy od Phoebe, bo ma tylko jedno. Nie mam nic przeciwko. Spróbujmy. Pyszne. Podoba mi się. Ale chciałabym więcej. No cóż, teraz kolej na Miley. Hurra, jak najszybciej chcę spróbować wszystkich żelkowych oczu. Założę się, że uda mi się włożyć do ust wszystkie 10 naraz. Mogę to zrobić.
Mam już 5 żelkowych oczu w ustach, a teraz jeszcze wepchnę kolejne 5. O tak, udało mi się! To jest takie dobre, uwielbiam to! Dan, twoja kolej! Juhu, jestem taki głodny, że z radością zjem 100 żelkowych oczu. Wrzucamy i jeszcze jedno. Dobre! A teraz jeszcze kilka. Aha, jak wam się podobają moje oczy? Pasują mi zielone i żółte? To jest takie dobre, dziewczyny! Jestem niesamowicie szczęśliwy, że mam tyle pysznych żelkowych oczu. Co jest? Też chcecie trochę? Przepraszam, ale włączyłem tryb chciwusa do końca dnia i nie chcę się dzielić moimi żelkami. Zjem je wszystkie sam. O nie! Moja twarz jest pokryta oczami! Stałem się potworem! Dobrze ci tak. Wow, to guma Hubba Bubba jest taka pyszna. Ale Miley ma tylko jedną, Dan ma 10, a Phoebe 100. Zacznijmy od Miley. No dalej. Ode mnie? W porządku. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tej gumy. Tak, tak. Jest taka pyszna. Uwielbiam ją. Chcecie zobaczyć, jakiego dużego balona nadmucham? No to patrzcie. O nie, moja guma! Łapcie ją! Miley, twoja guma jest na mojej twarzy. Fuj, to obrzydliwe. Wcale mi się nie podoba. Co? Moja brew! Wyrwałam sobie brew. Muszę ją szybko przykleić z powrotem. Udało się? Aha, masz krzywą brew! To takie zabawne. A teraz? Udało się? Tak się bałam. Przestań się śmiać, Dan. Lepiej jedz. Muszę szybko pozbyć się wszystkich opakowań. Świetnie! Opakowanie zdjęte, a teraz przeżuję całą gumę naraz. Fajnie. Nadmucham ogromnego balona. Patrzcie, jaki jest duży. Ekstra. Naprawdę? A co jeśli go przebiję? Haha, Dan, masz gumę na całej twarzy. Twój balon pękł. Nie, teraz będę musiał ściągać gumę z buzi. Nie szkodzi, znowu mogę ją żuć. Teraz Phoebe. Nareszcie uwielbiam gumę do żucia, zwłaszcza Hubę Bubę. Muszę szybko spróbować. Chcę nadmuchać wielkiego balona. Na pewno mi taki wyjdzie. Teraz mogę go zawiązać i przyczepić do krzesła. Teraz mam balon na sznurku. Wspaniale. Chcę mieć dużo takich balonów. Ale super! Udało mi się nadmuchać wszystkie 100 balonów. Ekstra! Patrzcie, nie do wiary! Ja lecę! Pa, pa! Ale tu pięknie! Podoba mi się! Czad, mogę latać! Jaki piękny pączek! Dan ma ich aż 10, a Miley 100!
Zacznijmy od Phoebe, bo ma najmniej. Z chęcią, mam pomysł. Nie chcę się pobrudzić podczas jedzenia pączka. Zjem go widelcem i nożem. W ten sposób na pewno będę mogła delektować się każdym kęsem i będzie on niezapomniany. Jeśli nie wiecie, czym są maniery, to nie nabijajcie się ze mnie. Ale dobre. Jem go tak ostrożnie. Brawo ja. To było wspaniałe. Teraz ty, Den. Może nie rozumiem czegoś o manierach, ale wiem na pewno, że te pączki są niesamowicie pyszne. Więc muszę je szybko zjeść. Palce lizać. Nie boję się ubrudzić, bo to takie pyszne. Jak fajnie, że dostałem 10 pączków. Będę mógł się najeść dosyta, wspaniale. Teraz kolej Miley. Jestem gotowa zacząć, ale najpierw chcę zbudować z moich pączków najwyższą wieżę pączkową na świecie. Będzie taka wysoka i nierealnie fajna. Na pewno nikt nigdy wcześniej nie zbudował tak wysokiej wieży. Jest już bardzo wysoka, ale zostało mi jeszcze kilka pączków. Będę potrzebować drabiny, aby umieścić resztę pączków na szczycie. Tylko niczego nie dotykajcie. Phoebe, spróbujmy! A, przecież prosiłam! Aj! To nie było miękkie lądowanie. Zniszczyliście moją pączkową wieżę. Ale pączki i tak są super, więc jestem skłonna wam wybaczyć. Nic się nie stało. Na co czekacie? Jestem głodna! Czekamy na twoje instrukcje. Chcę, żebyście w pierwszej rundzie zrobili dla mnie makaron. Makaron? Dobrze. Zrobi się.
Okay.
Babciu, obudź się! Wnuczka chce makaron! Makaron? Łatwizna. Wiele razy robiłam dla niej spaghetti, więc nie ma w tym nic trudnego. Wszystko według tradycyjnego przepisu. A psik! Przepraszam, to przez mąkę. Nie szkodzi. Jeszcze raz przepraszam. Chcę zrobić własne spaghetti. Po mące do gry wejdą jajka. Mogę nimi nawet żonglować. Oj, oj, stop! Jeszcze raz przepraszam. Zawsze myślałam, że jestem całkiem dobrym żonglerem. Skoro ciasto jest gotowe, to można je podzielić na małe kulki i pokolorować każdą z nich na inny kolor. Następnie za pomocą specjalnej maszyny tnę ciasto na cienkie paseczki. Aby to zrobić, wystarczy przepuścić ciasto przez to urządzenie. Myślę, że wychodzi naprawdę fajnie. A co najważniejsze, oryginalnie. Wszyscy będą mieli zwykły makaron, a ja będę miała spaghetti w kształcie kwiatków. Babciu, jak twoje postępy? Świetnie, wnuczka zawsze uwielbiała zwykłe spaghetti z keczupem, więc właśnie takie jej zaserwuję. Wednesday, a co u ciebie? Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Nie chcę, żeby mój makaron wyglądał zbyt banalnie. Dla mnie jest zbyt jasny. Jeśli dodam troszkę czarnego barwnika, to będzie idealnie. Dodam też keczup, będzie przypominał krew. Dorzucę też kilka żelkowych oczu, żeby dopełnić kompozycję.
Czy jesteś gotowa, żeby spróbować dania i wytypować zwycięzcę? Nawet nie wiem, od czego zacząć. Myślę, że najpierw spróbuję klasyczny makaron mojej babci. Uwielbiam go, odkąd byłam dzieckiem. Myślę, że tym razem nie będzie inaczej. Tak, pyszny i prosty. Następny w kolejności jest makaron Enid. Wyszedł oczywiście nierealnie piękny i bardzo uroczy. To prawdziwe dzieło sztuki.
What?
Aż szkoda to jeść. Enid dorzuciła jeszcze dodatkowy makaron. Wygląda jak kły wampira. Bu, boicie się? Ten makaron jest nieugotowany i suchy. No nie ma opcji, żeby go zjeść. Zostało tylko danie od Wednesday. Podane tak dobrze jak u Enid. Tylko w stylu Wednesday. Pierwszą rzeczą, której chcę spróbować, jest oko. To żelek! Uwielbiam takie! Wednesday, skąd wiedziałaś, że żelki tak dobrze pasują do makaronu? To jest po prostu niewiarygodnie pyszne. Taki makaron zjem do końca. Nie zostawię nawet kropelki sosu na talerzyku. Myślę, że zwycięzca jest oczywisty. Najlepszy makaron zrobiła Wednesday. Jak to? Ja też się starałam. Wednesday, uspokój się. Przestań straszyć staruszkę. Kochanie, czy jesteś już gotowa dać nam nowe zadanie? Tak, chcę koktajl. Możecie go zrobić? Oczywiście, będzie w najlepszym wydaniu. Dla ciebie, wnuczko, wszystko.
Okay.
Wiem, jak robić koktajle, ale teraz zrobię taki, którego nigdy w życiu nie zapomnisz. Podstawą tego koktajlu będzie zwykły Sprite. Należy go przelać do szklanki o tym niesamowitym kształcie. Teraz trzeba dodać do środka sekretny składnik, który nada Sprite'owi kolor, którego potrzebuje. Zielony. Rączka, biegnij do Enid i przynieś mi bitą śmietanę. Co to za diabelska ręka? Precz stąd! Babciu, nie obrażaj mojego pomocnika. Rączka robi tylko to, co mu każe. Potrzebuję śmietany, żeby polać nią koktajl. Na wierzchu położę żelkowe oczy. Przyznam, że żelkowe oczy to mój ulubiony przysmak. Wyglądają fajnie i są nierealnie pyszne. Odrobina czerwonego syropu też nie zaszkodzi.
Cool.
Na co ja czekam? Czas, żebym i ja zaczęła robić koktajl. Zacznę od żelków. Najpierw trzeba je podzielić na grupy według kolorów. Gotowe. Teraz musimy ułożyć je warstwami w wysokiej szklance. Tylko spójrzcie, jak pięknie to wygląda. Za pomocą suszarki do włosów należy roztopić żelki, aby zamieniły się w jednorodną masę. Ostatnim krokiem jest bita śmietana. Zawsze nadaje napojom bardziej reprezentacyjny wygląd. I tęczowy żelek do ozdoby. Cudownie! Dziewczyny, zrobiłyście piękne i pyszne koktajle. Tylko w ogóle nie pomyślałyście o zdrowiu mojej wnuczki. Ja zrobię koktajl, który będzie przede wszystkim zdrowy. Będzie się składał z różnych warzyw, które wrzucę do tego blendera. Im więcej wejdzie, tym lepiej. Pozostało tylko wszystko porządnie zmielić. Gotowe. Jak pachnie. Ochyda. Jeszcze jaka.
Oh, man!
Och, dajcie spokój. Wnuczka doceni moją troskę o jej zdrowie. Czas wybrać zwycięzcę, kochana.
Amen.
Wszystkie koktajle wyglądają całkiem nieźle. Koktajl babci wygląda najbardziej zwyczajnie, więc od niego zaczniemy. Fu, jaka paskudna gałązka. Mam nadzieję, że sam koktajl mi się spodoba. Ochyda, ochyda, babciu, tego nie da się pić. Następny jest koktajl od Enid. Wygląda o wiele smaczniej. Uwielbiam bitą śmietanę i jest jej tak dużo. Tego koktajlu nie da rady pić, trzeba go jeść łyżką. W końcu nie można przegapić ani grama pysznej bitej śmietany. Śmietana się skończyła, można wyciągać słomkę. Dziwne, dlaczego koktajl jest taki gęsty? Nie da rady go pić. I jak mogę przyznać zwycięstwo koktajlowi, którego nawet nie spróbowałam? Nie ma mowy, to zdecydowanie porażka. Wednesday, cała nadzieja w tobie, będę od razu próbować. No wreszcie coś pysznego. Mogłabym pić ten koktajl regularnie, bo naprawdę jest super. Nie mogę się oderwać. Palce lizać. No i kto jest zwycięzcą? To oczywiste, Wednesday przygotowała najlepszy koktajl. Wnuczko, jakie zadanie czeka nas w tej rundzie? Babciu, to bardzo proste. Zróbcie dla mnie sałatkę. Chcę coś lekkiego. Sałatka to sałatka. Już się robi. Chwilka i będzie gotowe.
Okay.
Zrobi się. Mam tu akurat kilka świeżych liści sałaty. Niech to będzie podstawa sałatki. Potem będzie ser i sucharki. Nawet ja znam przepis na tę waszą sałatkę Cezar. Nie możemy zapomnieć o soczystych pomidorkach koktajlowych. Będą ozdobą sałatki. Mam już wszystko gotowe. Świetnie, a ja wymyśliłam, jak sprawić, by sałatka była nie tylko smaczna, ale i piękna. Wrócę do motywu kwiatowego i zrobię małe, ale bardzo ładne kwiatuszki z warzyw.
Cool.
Mam też odpowiednie foremki. Myślę, że to świetny pomysł, ponieważ wygląda jak prawdziwy bukiet. A to pyszna sałatka. Jakie kwiaty, to jest nudne. Sałatce brakuje czegoś ciemnego. Na przykład kilku listków bazylii. Zakochałam się w tej czaszce, więc ona też trafi na talerz. To na niej ułożę pozostałe składniki, ser i szynkę. Teraz musimy polać całość keczupem i wstawić oczy. Czaszka zaczyna wyglądać o wiele ciekawiej. To okropne. Gdybym zobaczyła taką w nocy, to padłabym ze strachu. Ale to nie ja decyduję, a moja wnuczka. Hurra, wreszcie jakieś dobre jedzonko. Wednesday, co ty znowu przygotowałaś? To okropne, nigdy nie widziałam bardziej paskudnej sałatki. Boję się jej nawet dotknąć, a co dopiero jeść. Zobaczymy, czym zaskoczy mnie babcia. Jej sałatka bardzo przypomina sałatkę Cezar. No, taką sałateczkę jestem gotowa jeść cały czas. Trudno się zatrzymać, chcę jak najszybciej opróżnić talerz. To było naprawdę dobre i zdrowe. Będę teraz niesamowicie silna. Spróbuję jeszcze kwiatków Enid. Fu, niedobre, to same warzywa. Sałatka babci wygrywa.
Babciu, spokojnie, zaraz dostaniemy nowe zadanie. Chcę pączka na deser. Będzie pączek. Ja też takie lubię, więc dam radę je przygotować. Wyobrażam sobie, jak beznadziejne będą wasze pączki. Niby dlaczego? Najważniejsze, żeby były pyszne. Przecież nie będą patrzeć na te pączki, tylko je jeść. A ja znowu zrobię coś kolorowego. A dokładniej każdy z moich pączków będzie w innym kolorze. Ludzie zazwyczaj lubią takie rozwiązanie. Co to było? Trzymaj się ode mnie z daleka, nie odwracaj mojej uwagi od pieczenia. Moje pączki zaraz będą gotowe. Część pracy wykonana. Teraz czas na dekorowanie. Oczywiście nie może się obyć bez czerwonego syropu truskawkowego. Naprawdę wygląda jak krew. Ale to jeszcze nie wszystko. Zamierzam użyć białego lukru, aby narysować wzór pajęczyny. Zupełnie jakbym wyciągnęła te pączki z pajęczego gniazda. Rączka. Potrzebuję nutelli. Idź po nią.
Come on!
Dobra robota. Bez ciebie nie zrobiłabym nietoperzy. Zobaczcie, jakie to jest fajne. Głowy to on nie potrzebuje. Wyszły mi oryginalne i niesamowite pączki. To ciekawe. A ja nie chcę za bardzo dekorować pączków. Aby nadać im ciekawszy smak, posypię je cukrem pudrem. Wszyscy go uwielbiają. Więc moja wnuczka też będzie zadowolona. Moje kolorowe pączki też są gotowe. Są takie ładne. Można nawet zrobić sobie z nimi zdjęcie. Jakie to fajne. Ale to nie wszystko. Kolorowa posypka będzie idealna do takich pączków. Trzeba ją tylko otworzyć. No dalej. Oj. Teraz mam posypkę na całym języku. Ale nie szkodzi. Nadszedł czas, aby wybrać zwycięzcę. Ale super! Wednesday znowu zrobiła coś ciekawego. Nawet nietoperze wyglądają pysznie. Niezłe. Ale przyznam, że spodziewałam się więcej. Pączki mojej babci będą następne. Zanim je zjem, chcę złożyć je w małą wieżyczkę. Tak będzie o wiele łatwiej je jeść. Zwykłe pączki. Pyszne, ale nic specjalnego. Zobaczmy, czym poczęstuje mnie Enid. Jej pączki najbardziej przypominają te, które tak uwielbiam. To niewiarygodnie pyszne! Enid, to oczywiste. Twoje pączki są najlepsze.